W roku pańskim 1410 na polach nad Grunwaldem stanęły naprzeciwko siebie armia koronna Królestwa Polskiego i Księstwa Litewskiego z rycerzami zakonu krzyżackiego Najświętszej Marii Panny Domu Niemieckiego.
Wielki mistrz zakonu Heil! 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 Heil!
Polak, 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 Polak. Znaczy nie, ten chyba nie był, ten nie był Polakiem. Ten jest Polakiem, Polak, Polak. I Niemiec, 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 Niemiec. Tutaj jest Jagiełło.
Co?
Sorry, to nie jest Jagiełło, tylko tu jest Jagiełło. A tutaj też podchodzimy do Niemców. Patrz. Tu jest Ulrich von... Nie, ten to jest Ulrich von Jungingen. A tu jest jego... Tu, znaczy tutaj jest jego no. Tu jest jego pomocnik ten.